Wiesz, co jest najtrudniejsze w rozwoju? Nie początki, nie porażki. Najtrudniejsze jest to, że pewnego dnia po prostu ci się nie chce. Wstajesz, patrzysz w lustro i myślisz: nie dziś, dziś odpocznę, dziś zrobię wyjątek. A potem ten wyjątek staje się nową normą. I właśnie wtedy upadasz. Nie przez brak motywacji, ale przez brak dyscypliny. Bo motywacja to emocja, a emocje przemijają. Dyscyplina zostaje. Wszyscy kochamy motywację. Ten moment, gdy obejrzysz film, przeczytasz cytat i czujesz, że możesz wszystko. Ale prawda? Motywacja jest jak kofeina, działa krótko, a gdy mija, zostaje tylko to, co zbudowałeś wcześniej. Jeśli nie masz dyscypliny, wszystko się rozpada. Dyscyplina to robienie rzeczy nawet wtedy, gdy nie masz na nie ochoty. To wstawanie, gdy dzwoni budzik, mimo że ciało błaga o jeszcze 5 minut snu. To pójście na trening, gdy pada deszcz. Nagranie filmu, choć nie masz energii, bo wiesz, że nikt inny tego nie zrobi za ciebie. I dlatego ludzie z dyscypliną wygrywają. Nie dlatego, że mają więcej czasu, nie dlatego, że mają lepsze geny, ale dlatego, że robią to, co trzeba, niezależnie od nastroju. Czasem ludzie pytają mnie, jak utrzymać motywację. Ja im mówię, nie utrzymuj jej, zastąp ją dyscypliną. Motywacja to zapalnik, ale to dyscyplina odpala silnik. Bo możesz być super zmotywowany przez tydzień, ale jeśli po tygodniu przestaniesz, nic z tego. A ktoś inny, kto codziennie robi mały krok, choć bez emocji, po roku jest nie do poznania. Bo każdy mały krok, powtarzany codziennie, staje się potężną siłą, która zamienia wszystko. I właśnie w tym tkwi sekret ludzi sukcesu. Oni nie potrzebują motywacji, by działać. Ich siłą jest system, rytuał, nawyk. To nie magia, to powtarzalność. Pomyśl o sportowcach. Myślisz, że oni codziennie wstają z uśmiechem, chęcią do treningu? Nie. Często wstają zmęczeni, z bólem, bez ochoty. Ale robią to, bo to część ich tożsamości. Nie trenują dlatego, że są zmotywowani. Trenują, bo są sportowcami, bo wiedzą, że jeśli odpuszczą, stracą rytm. A rytm to świętość. Bo gdy masz rytm, nie potrzebujesz emocji. Robisz swoje jak oddech. I właśnie to jest różnica między tymi, którzy marzą, a tymi, którzy osiągają. Bo marzyciele działają wtedy, gdy muszą, a ludzie z dyscypliną działają nawet wtedy, gdy tej energii nie ma. Czasem słyszysz: nie zmuszaj się, poczekaj, aż poczujesz flow. Ale jeśli czekasz na flow, przegrasz. Bo flow przychodzi po działaniu, nie przed. Czasem musisz się zmusić, zanim poczujesz chęć. Zrób pierwszy krok, a po kilku minutach ciało i mózg się rozkręcą.
Bo prawdziwa magia dzieje się nie wtedy, gdy jesteś pełen zapału, ale wtedy, gdy idziesz dalej mimo zmęczenia. To właśnie tam, za punktem, w którym większość rezygnuje, rodzi się dyscyplina, a razem z nią charakter. Bo dyscyplina to mięsień, a każdy mięsień rośnie przez ból. Nie przez komfort, nie przez idealne warunki, tylko przez powtarzanie tego, co trudne. Wiesz, co jest piękne w dyscyplinie? Że gdy ją zbudujesz, stajesz się wolny. Brzmi jak paradoks, prawda? Bo większość myśli, że dyscyplina to ograniczenie, ale to właśnie ona daje ci wolność od lenistwa, od prokrastynacji, od chaosu. Bo nie musisz już walczyć ze sobą. Po prostu robisz. I to uczucie, świadomość, że możesz polegać na sobie, to najczystsza forma pewności siebie. Bo nie budujesz jej z cytatów ani afirmacji. Budujesz ją z czynów. Z każdego dnia, w którym zrobiłeś to, co miałeś zrobić. Choć nikt to nie widział, choć nie było lajków, choć nie było fanfar, to właśnie wtedy rośnie twój szacunek do siebie. Motywacja to błysk, dyscyplina to ogień, który się nie kończy. Nie szukaj więcej dopalacza. Zbuduj system, który działa, nawet gdy nie masz siły. Bo każdego dnia, gdy wybierasz dyscyplinę zamiast wymówki, robisz krok do przodu, w stronę swojego nowego życia. I teraz twoja kolej. W czym dziś jesteś konsekwentny, nawet gdy ci się nie chce? Napisz w komentarzu. To był dzień czwarty z serii 365 dni do lepszego siebie, a jutro dzień piąty. Do zobaczenia jutro. I pamiętaj, dyscyplina zawsze bije motywację.